Hejka! Dzisiaj pokażę Wam idealny prezent dla kawoszy, czyli miniaturową wersję kawiarni. Zapraszam! Na początku na kartce robię sobie mały projekt, a gdy jestem już usatysfakcjonowana, zaczynam robić kawiarenkę. Najpierw zaczynam od budynku, rozrysowuję sobie na kartonie, a potem wycinam odpowiednie kawałki. Przyklejam ścianki podstawy i podest. Teraz czas na zrobienie samego budynku. Wycinam ściany, a następnie tworzę taką pastę strukturalną z kleju, farby, piasku oraz sody oczyszczonej. Wszystko dokładnie mieszam i używam szablonu do zrobienia efektu cegły. Na dach użyję takiego falistego papieru. Wycinam najpierw z kartonu, a potem z tego papieru falistego, który wycinam i przyklejam do kartonu. Teraz trzeba zrobić szyld. Na prostokątnym kawałku kartonu tworzę napis, który potem ozdabiam. Przyczepiam druciki, tak aby można było potem go postawić. A teraz czas na kolejny szyld, ale taki, który będzie stał przed kawiarenką. Oraz następny, który będzie sobie wisiał. Maluję ściany na biało, wypełniając szpary między cegłówkami. Maluję również bazę na brązowo. Teraz robię blat, który będzie wewnątrz budynku oraz półkę, która będzie na zewnątrz. I oczywiście również maluję.
A teraz trzeba zrobić tło, które będzie pokazywało, co się dzieje w środku. Następnie przyklejam boczne ścianki do tej przedniej. A następnie przyklejam takie paski kartonu, by przymocować tło. Przyklejam również tył oraz dach. Do szyldu stojącego przyczepiam papierową etykietkę, a do tego, który będzie wisiał, tworzę stelaż z drucika. Maluję go na czarno markerem. A teraz trzeba zrobić naczynia. Z białej piankoliny tworzę talerzyki, kubeczki, a także rzeczy związane z zaparzaniem kawy, czyli kawiarkę, młynek do kawy, cukierniczkę oraz łyżeczki. Wszystko zostawiam do wyschnięcia. A jak jesteśmy już przy piankolinie, to robię także takie małe kuleczki w różnych rozmiarach oraz listki. Przymocowuję szyld i maluję te czerwone kuleczki oraz zielone liście. Teraz zabieram się za tworzenie rośliny na dachu. Smaruję dach klejem, przyklejam zieloną nitkę, a następnie listki oraz kwiaty. Srebrolem maluję wszystkie elementy, które powinny być metalowe, a także patyczek do szaszłyka, który za chwilę wykorzystam do zrobienia krzeseł.
Wycinam cztery krążki z kartonu, maluję je na czarno, przyczepiam do dwóch z nich takie wygięte druciki oraz przyklejam właśnie ten srebrny patyczek. I w taki sposób zrobiliśmy krzesła. Teraz wystarczy tylko przykleić naczynia w odpowiednich miejscach, drucik do szyldu z boku oraz przykleić cały budynek do podstawy. I nasza kawiarenka jest gotowa. Zapraszam na efekt końcowy.